Wśród świętych kobiet średniowiecza wielką rolę w życiu wspólnoty Kościoła odegrała patronka dnia dzisiejszego święta Katarzyna ze Sieny. Jako skromna tercjarka dominikańska mocno zaangażowała się nie tylko w sprawy wewnątrzkościelne, ale także w życie społeczno-polityczne. Dzięki jej nawoływaniom papież podjął decyzję o powrocie do Awinionu, do Rzymu, co zakończyło czas tak zwanej niewoli awiniońskiej. Mimo że nie miała wykształcenia, Kościół przyjął jako doktora Kościoła, gdyż Pan nie objawił swych spraw mędrcom tego świata, lecz pokornym i prostym. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W synagodze w Kafarnaum Jezus powiedział: Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. A wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówili: trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak świadom tego, że uczniowie Jego na to szemrali, rzekł do nich: to was gorszy? A gdy ujrzycie Syna Człowieczego zstępującego tam, gdzie był przedtem. To duch daje życie, ciało na, na nic się nie zda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i są życiem, lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy nie wierzą i kto ma go wydać. Rzekł więc: oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli nie zostało mu to dane przez Ojca. Od tego czasu wielu uczniów Jego odeszło i już z Nim nie chodziło. Rzekł więc Jezus do dwunastu: czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a myśmy uwierzyli i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Bożym. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, dobry fragment Ewangelii, który mówi o nas, kapłanach, ale równocześnie mówi o ważnej, istotnej rzeczy, która dotyczy każdego z nas, o naszym powołaniu.
Końcowy fragment dzisiejszej Ewangelii, kiedy słyszymy słowa, kiedy Piotr odpowiada Jezusowi: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Bardzo pięknie pasuje do tego, jak gromadzimy się na Eucharystii, dzisiaj porannej. Gdzie może pójść człowiek, jeśli przeżywa w swoim życiu różne sprawy, różne trudności, niedomagania? Kiedy może przez ten tydzień miniony zadawał sobie pytania, jak żyć, komu powierzyć to życie, jak wyprostować ścieżki swojego życia, komu zaufać, kiedy inni mnie nie rozumieją. Choćby gdy żyjemy w małżeństwie, w rodzinie, gdy ojciec i matka troszczy się o wychowanie swoich dzieci, gdy jesteśmy gdzieś utkwieni w pracy, gdzie przeżywamy różne trudności, bo trudno się człowiekowi dogadać z przełożonymi, albo gdy patrzy się na tak globalnie z jednej czy z drugiej strony naszej ojczyzny na granicę, kiedy trwa wojna, to to pytanie powraca. Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. I to jest piękne, że Jezus nikogo nie zostawia. Nie zostawił też swoich uczniów. Wszystko im objawił, wszystko ukazał. Patrząc na to słowo, przychodzi mi na myśl, że Jezus żądał jednego – głębokiej wiary. Jak mówi Ewangelia, Jezus od początku wiedział też, którzy nie wierzą i kto ma go wydać. Też tłumaczy w prosty sposób. Oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli nie zostanie mu to dane przez Ojca. Od tego czasu wielu uczniów Jego odeszło i już z nim nie chodziło. Rzekł więc Jezus do dwunastu, czy i wy chcecie odejść? Spotykamy takich ludzi, którzy poznali Pana Jezusa, którzy na początku, choćby przez Chrzest Święty, powiedzieli, tak, jestem osobą wierzącą, ale po latach gdzieś ta wiara uciekła. Praktykowanie modlitwy zostało zapomniane. Przybywanie na Eucharystię stało się lenistwem.
Przechodzący wcześniej COVID spowodował, znalazłem sobie usprawiedliwienie. Boję się przyjść do kościoła, żeby się nie zarazić. To też normalne. Mogę to też powiedzieć, że jest usprawiedliwiony, ale nie do końca. Kiedyś z tego miejsca mówiłem, że ci, którzy przed choćby kowidem byli jakby troszkę przeziębieni swoją wiarą, nie za bardzo byli przekonani, to dzisiaj już są zamrożeni. Już jest im łatwiej czasami chyba siąść przed telewizorem i obejrzeć mszę świętą. Sam mam takie doświadczenie, które nie było dla mnie dobre, kiedy w czasie Bożego Narodzenia zachorowałem i trzeba było łączyć się rzeczywiście przez naszą kamerę tutaj, media, obejrzeć mszę świętą. Biorę to w cudzysłowie, bo to jest takie trudne uczestnictwo. Kiedy w sposób żywy nie dotyka się Boga, nie można przyjąć Komunii Świętej, choć ona została przyjęta, bo ksiądz proboszcz mi ją przyniósł. Ale to nie jest to samo. I Pan Jezus dzisiaj pochyla się właśnie nad swoimi uczniami, żeby im uświadomić w tym jednym zapytaniu, czy i wy chcecie odejść. Trudny temat w Kościele też, czasami młodzież mnie pyta, no proszę księdza, gdzieś w telewizji ogłosili, że czy tam w mediach, albo gdzieś między sobą, że gdzieś tam taki czy ów ksiądz odszedł z kapłaństwa, albo siostra zakonna, albo zakonnik, albo ktoś w ogóle odszedł od Kościoła, popełnił apostazję. Jak do tego się odnieść? Co się stało? Jak to wytłumaczyć? No w prosty sposób, można powiedzieć jednym zdaniem, tak często tłumaczę. Nie masz wiary. Zabrakło wiary, zabrakło tego istotnego elementu, który łączy mnie z Bogiem, że mam tą świadomość, że żyję obok Niego. Ale raczej trzeba powiedzieć, żyję razem z Nim. A kiedy żyję? Kiedy się modlę. Kiedy przychodzę na Eucharystię, kiedy przyjmuję Komunię Świętą, kiedy mimo tych trudności i słabości, które gdzieś tam mnie dotykają przez grzech, to jednak ja przychodzę po sakrament pokuty, po miłosierdzie. Wypełniam ten czas swojego życia duchem, który On mi daje. I zobaczcie, bracia i siostry, jak to łatwo sprawdzić. Sami jesteście dzisiaj tym elementem właśnie jakby sprawdzającym. Sobota, długi weekend. Wielu ludzi zaplanowało sobie odpoczynek. Fajnie, dobrze, jest potrzebny. Ale ilu ludzi będzie pamiętało o tym, że jutro już jest niedziela, Dzień Pański, później następna uroczystość, jeszcze jedna, już maj, kiedy będzie też rozpoczynająca się litania do Matki Bożej. Ilu zwróci uwagę, że oprócz wypoczynku potrzebna też jest moja więź z Bogiem. Że potrzebne jest także moje świadectwo wiary.
Tam, gdzie tej wiary nie ma, gdzie jej nie podtrzymuję, choćby przez przychodzenie na Eucharystię. Ja nie przychodzę tutaj, tak może sobie dzisiaj bracia i siostry powiedzieć, dla zabawy, dlatego, że się przyzwyczaiłem. Niektórzy, którzy patrzą dzisiaj na Kościół, czasami rzucają taką inwektywę, że a po co chodzić do Kościoła, jak ci, którzy chodzą, wychodzą z Kościoła i są coraz gorsi, albo patrzę na nich, a oni nie postępują tak, jak tam słyszą w Ewangelii. No tak można sobie wytłumaczyć. Najprościej to, że ja nie rozumiem z tego, co się dzieje tak naprawdę w Kościele, co się dzieje podczas Eucharystii. To najłatwiej jest uciec, odejść. I to są dzisiaj ci bohaterowie, o których Pan Jezus mówi do swoich uczniów, którzy pewnie odeszli, którzy mieli, bracia i siostry, malutką wiarę. I to jest dzisiaj pytanie na nas, dla nas wszystkich. Co zrobić, żeby drugiemu człowiekowi w rodzinie, małżeństwie, w pracy uświadomić, że Pan Bóg mu w życiu nie przeszkadza. Ja wczoraj byłem na takiej Eucharystii, którą sprawowałem i patrzyłem na jedną osobę, która kiedyś mi powiedziała, że już nie chce mieć związku z Kościołem. I rzeczywiście stała, a musiała być, bo jest pracownikiem, stała jak taki słupek, nie podnosząc ręki, żeby uczynić znak krzyża, nie otwierała ust, całą mszę świętą przestała, jak słupek. I patrząc z tego miejsca, pomyślałem sobie, nie mam takiej odwagi, żeby się tak zachować. Myślę sobie, co się stało w tej młodej osobie, że tak się zamknęła na Pana, że jest na, na mszy świętej z innymi, którymi ma się opiekować, spełnia tylko swoje zadanie. Przyszła jak urzędnik. Że nie skruszyło się jej serce, że jestem w kościele na Eucharystii, że inni przyjmują Komunię Świętą, a ja nie, bo mam jakiś światopogląd, jakiś pogląd. Pomyślałem sobie, jedno może się tylko stać. Trzeba się pomodlić za tą osobę. Trzeba wspomnieć do Pana, żeby skruszył to serce, żeby wróciła wiara, żeby te wszystkie czynności i ta przyszłość przed tą osobą nie stała się bolączką.
Dlatego tak ważna jest wiara, bracia i siostry. I możemy sobie dzisiaj powiedzieć, odpowiadając Panu Jezusowi, że mamy tą wiarę. Ostatnie zdanie warto zapamiętać właśnie od Szymona Piotra, które gdy spotykamy się z ludźmi, którzy nam powiedzą, że to jest nieopłacalne, po co chodzić na Eucharystię, po co się modlić, po co się spowiadać, po co żyć w rodzinach, małżeństwie Bogiem, to powiedz wprost. A myśmy uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Bożym. Uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś najważniejszy. Może prościej powiedzieć też. Jesteś dla mnie, Panie, drogą, prawdą i życiem. I możesz dopowiedzieć, jak często mi się zdarza, nigdy z tego nie zrezygnuję. Amen.